Cześć, nazywam się Tomasz Szultka, jestem członkiem zarządu firmy Romgaz. Dzisiaj jesteśmy na gospodarstwie w województwie kujawsko-pomorskim pana Arkadiusza. Jest to gospodarstwo zbożowe. Na tym gospodarstwie pan Arkadiusz suszy swoje plony w suszarni zasilanej gazem płynnym. Gazem ze zbiornika, który dostarczyliśmy. Jest to zbiornik na ramie, zbiornik mobilny, jedno z naszych najnowszych i topowych rozwiązań. Największą zaletą rozwiązania zbiornika na ramie jest czas dostarczenia tego dla klienta. Tak naprawdę możemy to zrobić w kilkanaście dni. Nie wymaga to pozwolenia na budowę. Przy tej pojemności 10 tysięcy litrów nie wymaga to też decyzji środowiskowej. Bardzo dużą zaletą tego rozwiązania jest to, że klient może przewozić sobie zbiornik na ramie na inne gospodarstwo, w inne miejsce, nawet w obrębie tego samego gospodarstwa. Jest to bardzo szybkie, bardzo proste. Ważne tylko, żeby zbiornik był pusty, a nowe miejsce należy zgłosić. Aby zagwarantować klientowi ciągłość produkcji, dostarczamy gaz w ciągu 24 godzin od zamówienia. Jest to możliwe dzięki systemowi telemetrii, który został zamontowany na zbiorniku. Dzięki niemu mamy możliwość odczytywania poziomu napełnienia zbiorników w czasie rzeczywistym. Gwarantuje to naszym klientom to, że nie zostaną bez gazu, że nie będą mieli przestojów w produkcji. W tym gospodarstwie zastosowaliśmy zbiornik o pojemności 10 tysięcy litrów, ponieważ moc urządzenia sprawia, że nawet przy zastosowaniu maksymalnej pojemności zbiornika gazu wystarcza jedynie na 4 dni suszenia w pełnej mocy, żeby klient spał spokojnie albo pracował spokojnie i skupił się na swojej pracy. Zdecydowaliśmy się właśnie na taki zbiornik. Mobilne instalacje gazowe będą doskonałym rozwiązaniem dla tych, którzy do końca zwlekali z podjęciem decyzji o zakupie suszarni albo z medium, które będzie zasilało tą suszarnię, ponieważ jesteśmy w stanie zbudować taką instalację w ciągu 2-3 tygodni. Jest to też doskonałe rozwiązanie dla tych, którzy stracili możliwość zasilania swojej suszarni dotychczasowym medium, mają problem z zorganizowaniem sobie czy węgla, czy opału. Rozwiązanie to sprawdzi się także dla osób, które chciałyby świadczyć usługi suszenia zboża w gospodarstwach swoich klientów. Jest to o tyle wygodne, że można przewieźć suszarnię, przewieźć całą instalację do klienta, wysuszyć zboże na gospodarstwie tegoż klienta. Następnie można ze sprzedażą zboża poczekać po prostu na czasy, kiedy ceny będą korzystniejsze.
Dzień dobry, nazywam się Zawadziński Arkadiusz. Nasze gospodarstwo zajmuje się profilem głównie produkcja mleka. Od 2-3 lat zaczęliśmy troszeczkę większą produkcję roślinną, gdzie zaczęliśmy suszyć większą ilość kukurydzy. Suszarnia była do kupna na instalację gazową, na propan. Postawienie zbiorników na pozwolenie na budowę było bardzo czasochłonne. Zdecydowaliśmy się na instalację zbiornika przenośnego. Jest minimalna biurokracja, można zbiornik przywieźć dosłownie w 2 dni, zainstalować ten zbiornik. Jest to zbiornik tylko na zgłoszenie. Jest projekt, ale taki minimalny. Jest to bardzo szybko do zrealizowania razem tutaj z firmą Romgaz, która bardzo w tym kierunku nam pomogła, co pozwoliło naprawdę w krótkim czasie przed żniwami kukurydzianymi to wszystko zmontować, zainstalować i no, funkcjonuje to już jeden rok, przymierzamy się do drugiego roku. Suszarnia ma wydajność około od 70 do 100 ton na dobę. Suszymy kukurydzę około 1700 ton w sezonie, w zależności też od wilgotności kukurydzy, czyli jak jest poniżej 30% wilgotności, no to wiadomo, wydajność suszarni jest większa, mniejsze zużycie gazu. Oczywiście, czym jest większa wilgotność kukurydzy, tym gazu wychodzi więcej. Od ponad roku korzystamy z firmy Romgaz na dostarczanie nam gazu. Myślimy, że ta dostawa gazu będzie systematyczna i w odpowiednim czasie i terminowa na pewno. Współpraca też się rozszerzyła na dostarczanie oleju napędowego B0. Też jesteśmy w kontakcie wyszukiwania też dobrych cen i zakupu w dobrych cenach, co też skutkuje wtedy dobrą opłacalnością w gospodarstwie. Też świadczymy usługi suszarnią mobilną. Jest możliwość dowozu na miejsce i przeinstalowanie zbiornika. Jest to po prostu dosyć, jakby to powiedzieć, szybko do zrealizowania. Oczywiście przy jakichś większych tam ilościach, bo przy małych ilościach suszymy to na miejscu. Jest możliwość dowiezienia suszarni na miejsce i zbiornika przewiezienie. To też zadecydowało odnośnie tego przenośnego zbiornika i suszarnia, która jest mobilna, że docelowo jest budowany inny budynek, gdzie będzie można suszarnię przewieźć i zbiornik. I zbiornik będzie mógł być zainstalowany na terenie tego gospodarstwa, ale w innym miejscu. I to jest też, uważam, że bardzo fajne, bo nie wiąże się to z budową fundamentów, Jakichś pozwoleń, projektów wielkich, a pozwala na to, że możemy spokojnie to zdemontować i przewieźć. I nie kosztuje to wielkich pieniędzy na przewiezienie tej całej instalacji zbiornika plus suszarnia.